Dzisiaj opowiem Wam o bardzo ciekawym temacie, o znieczuleniu do cięcia cesarskiego. Cześć, to ja Mariusz, a to jest mój kanał Lekarz z Niemiec. Pewnie słyszałeś, że jestem specjalistą anestezjologii i robię narkozy. Wielu anestezjologów najchętniej zmieniłoby miejsce pracy na szpital bez porodówki i bez ginekologii. Wiąże się to z tym, że porody mają miejsce wieczorami, w nocy, mogą być bardzo stresujące i wielu anestezjologów nie lubi tego stresu. U nas w szpitalu cięcie cesarskie odbywa się w trzech trybach i jest taki trochę podział jak lampa na skrzyżowaniu. Zielone, czyli planowane, planowane sekcja, planowana operacja, gdzie mamy dużo czasu, możemy się przygotować. Kolor żółty, czyli um, eilige Sectio, czyli musimy się śpieszyć. Mamy pół godziny od momentu, kiedy zgłosi się do nas ginekolog, do momentu, kiedy dziecko zostanie wydobyte z brzucha. I w trzecim trybie, Notfallsectio, czyli w trybie czerwonym, musimy jak najszybciej zrobić narkozę, żeby dziecko mogło być wydobyte z brzucha matki. W zależności od tego, w jakim trybie odbywa się cięcie cesarskie, tak, takie będzie dopasowana narkoza. Złotym standardem w Niemczech jest znieczulenie podpajęczynówkowe, czyli Spinalanästhesie. Robiłem to już tyle razy, to zawsze jestem zachwycony, bo potrzebujemy około dwa i pół mililitra substancji znieczulającej, to jest bardzo mało. Wstrzykujemy to w odpowiednie miejsce i dzieje się naprawdę coś wyjątkowego. Można wykonać operację, a z drugiej strony możemy sobie rozmawiać z pacjentką normalnie i jestem zawsze zachwycony, jak to ktoś wpadł na to. Jeśli musimy działać szybko i nie mamy czasu, wtedy wykonujemy pełną narkozę, czyli znieczulenie ogólne i w przypadku pacjentek w ciąży, w zaawansowanej ciąży, jest to związane z bardzo z podwyższonym ryzykiem okołooperacyjnym. Last but not least, w naszym małym szpitalu w Füssen, kiedy mm, urodzi się dziecko w przebiegu cięcia cesarskiego, to jest dwóch lekarzy na sali porodowej, dwóch anestezjologów i jeden zostaje przy pacjentce, a drugi idzie i zajmuje się dzieckiem, które się dopiero urodziło, wykonuje badanie, wykonuje ocenę Apgar i ewentualnie wspomaga dziecko, jeśli są problemy. Uwielbiam, kiedy na sali porodowej dziecko krzyczy, płacze, bo to jest objaw życia. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was i do usłyszenia.